Różnorodność i jedność, czyli rzecz będzie o związkach. Przedstawiam Agnieszkę Lisiecką-Bednarczyk.
I Dorotę Dyjakon.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, co jest tak naprawdę dość oczywiste, ponieważ kiedy myślimy o związkach, to każdy z nas ma jakieś wyobrażenie. I kiedy poznajemy tą wyjątkową, wybraną, jedyną osobę, to na początku wszyscy wiemy, jak to jest, kiedy zdarza się ten akt zakochania, zauroczenia, zafascynowania i sądzimy, że jesteśmy jednością. To jest ten moment, w którym rozpoznajemy w tym drugim człowieku to, co jest nam bliskie, pokrewne, to, co nas łączy, to, co nas upodabnia do siebie, tylko że ten etap się kończy. I zaczyna się etap rozpoznawania różnorodności, rozpoznawania inności, no i okazuje się, że mamy inaczej. I bardzo często właśnie ten etap sprawia, że ludzie zaczynają mylić zakochanie z miłością i nie rozpoznają właściwie w tym kolejnym etapie miłości, ponieważ to już wymaga pewnego wysiłku. Właśnie, jak tu zacząć się porozumiewać? Ponieważ myślę, że kiedy odkrywamy tą inność, to odkrywamy, że mówimy też różnymi języ- językami.
Mówienie różnymi językami rzeczywiście jest problemem, kiedy mamy różne skrypty z domu wyciągnięte. Kiedy schematy rozmawiania, wydają się nam oczywiste, że tak się rozmawia, okazują się nieakceptowalne dla drugiej osoby. I takim schematem, który rzeczywiście utrudnia wielu związkom komunikację, to jest albo agresja i wzajemne rywalizowanie, kto ma lepiej albo kto ma gorzej, albo zrzędzenie.
Aha.
Też taki schemat. Oczywiście tych schematów moglibyśmy mnożyć. W każdym razie w tym pierwszym etapie my właśnie rozmawiamy w taki sposób, żeby odgadywać wzajemne potrzeby, oczekiwania, żebyśmy się świetnie porozumiewali. I to nam nawet wychodzi.
Mhm.
Tylko właśnie kiedy zaczynają się te schematy bardziej uaktywniać w tym kolejnym etapie związku, okazuje się, że ja nie mam ochoty już powtarzać tego bycia miłym albo tego, tej uległości, że y, związek wymaga tej harmonii między różnorodnością a związkiem, a bliskością. Jeżeli pójdziemy albo w jedną stronę, albo w drugą stronę, to albo ten związek będzie podporządkowany, albo my nawzajem będziemy uciekać od siebie.
To właśnie się wtrącę, ponieważ powiedziałaś coś bardzo ważnego, że Skrypty z dzieciństwa. Myślę, że to jest rzecz, która jest dość istotna właśnie w tym odkrywaniu różnorodności. Kiedy poznajemy siebie i w tym pierwszym etapie przeżywamy zauroczenie, nie pytamy się, z jakiego domu jesteś i jak porozumiewali się twoi rodzice, jakie wartości ci przekazywali. Natomiast to jest dość istotne i myślę, że to jest jedna z takich ważniejszych rzeczy tworząca tę różnorodność, czyli to, w jakim, w jaki sposób traktowane były, była para, czyli rodzice, jak oni nawzajem się do siebie odnosili, jak też traktowali dzieci. Czyli każdy z nas niesie ze sobą no, pewne schematy. Oczywiście tu nie przesadzajmy o tym, że one takie są determinujące i jedynie, prawda, obowiązujące, ale są czymś bardzo ważnym.
Mhm. Dlatego ja bym powiedziała, że pierwszym takim etapem dobrej komunikacji to jest zacznij od siebie.
Mhm.
Czyli najpierw świadomość tego właśnie, jaki mam skrypt, czy czego ja w ogóle chcę od tego związku. Często nie zastanawiamy się nad tym. Głównym takim oczekiwaniem to jest, żeby było dobrze i jest dobrze, a kiedy się psuje, no to naturalnie chcemy uciekać. Więc zacznij od siebie, to znaczy no, zacznij w ogóle siebie akceptować, takiego jakim jesteś, bo inaczej jak ta, ten partner może cię zaakceptować. Jeżeli ja siebie nie kocham, to jak przyjmę miłość drugiej osoby? Jeżeli ja nie wiem, czego chcę, to też nie potrafię o tym powiedzieć. Jeżeli nie wiem, kim jestem, to nie potrafię być asertywny, a więc bronić siebie, swojego terytorium, jeżeli ja nie wiem, jakie ja mam granice.
Mhm.
Tak? Czyli zacznij od siebie, poznaj siebie w tym związku też, żeby siebie jasno móc wyrazić.
Właśnie, czyli tutaj można by było powiedzieć, że kolejna, e, kolejne źródło różnorodności to jest nasza osobowość. E, że z jednej strony mamy jakąś rodzinę pochodzenia i ona o, w jakimś stopniu określa nas jako ludzi i naszą tożsamość, ale właśnie każdy jeszcze posiada indywidualną osobowość, indywidualne właściwości i jeżeli ich nie rozpoznaje, to też nie wie, z jakimi właściwościami może się zderzać u drugiej osoby i jeżeli im mniej wiemy, kim jesteśmy, tym trudniej jest przyjąć tę drugą osobę, ponieważ też jej nie rozpoznajemy.
Mhm. Mhm.
To jest pewnie też taka prawidłowość.
W związku to trudno mówić o harmonii, kiedy no właśnie jedna osoba cały czas przewodzi. Ona ma jakieś oczekiwania, tu będziemy mieszkać, taki będziemy mieli kontakt z rodzicami.
Mhm.
Nawet jeżeli ja nie znam siebie i nie wiem, czy mam takie oczekiwania, to w końcu zaczyna mi to przeszkadzać, ta nierówność. Związek harmonii naturalnie wymaga i taki dobry związek, w którym oboje możemy się rozwijać, wydaje mi się, że potrzebuje też tego, żeby oboje mocno stali właśnie na własnych nogach i żebyśmy mogli siebie nawzajem ubogacać, a nie od siebie nawzajem coś zabierać.
Mhm. Właśnie pytanie, jak uczyć się o sobie, jak uczyć się też o innych ludziach, ponieważ okazuje się, że w edukacji przewidziano różne przedmioty <laughs> i różne, <clears throat> różnych rzeczy się uczymy, ale bardzo mało jest, ja to zawsze nazywam taką instrukcją obsługi siebie, czyli jakim jestem człowiekiem, jak funkcjonuję, jakie są moje motywy działania, jakie są moje aspiracje, jakie są moje wartości, co sprawia, że mi się chce działać, a, czy, a co sprawia, że kompletnie nie podejmuję żadnej aktywności. Dlatego myślę, że, że jeżeli rodzina nie jest źródłem takiej wiedzy o sobie, to bardzo często ludzie pozostają trochę no, ubodzy wewnętrznie, bo nie wiedzą, kim są.
Mhm. Ale myślę, że takim, mm, taką przestrzenią, w której my możemy siebie poznawać i też poznawać siebie w związku, to jest czas. Jeżeli ja daję sobie czas i myślę, no to jest czas właśnie dla mnie, na moje przyjemności i ja te przyjemności rozpoznaję, na rozwijanie siebie, więc też rozpoznaję, w jakim kierunku chciałabym się rozwijać, czy chciałbym.
Mm.
Ale też, no właśnie, poznaję tą drugą osobę.
Mhm.
Jeżeli spędzamy ze sobą dużo czasu, mamy również czas na rozmowę, na słuchanie siebie nawzajem i to jest ogromna wartość, bo nawet jeżeli ktoś nas tego nie nauczył, to jeżeli my zaczynamy siebie słuchać i w takiej postawie ja chcę usłyszeć, co ty masz do powiedzenia, to rzeczywiście dużo może się otworzyć w nas.
Mhm.
Nawet jeżeli mamy różne doświadczenia, nas nigdy nikt nie wysłuchał. Doświadczenie tego, że ktoś nas w końcu słucha, no jest ogromne. Doświadczenie akceptacji, no to jest to, co daje nam właśnie związek z najbliższą osobą. Takiego poczucia akceptacji, bliskości nie doświadczymy nigdzie więcej, więc warto na to stawiać, właśnie na ten wspólnie spędzony czas, żeby to był czas na zawiązywanie relacji, na opowiadanie sobie nawzajem o sobie, a nie tylko właśnie na przypominanie jakichś trudnych rzeczy, albo że trzeba coś załatwić, albo omawianie problemów wychowawczych.
Mhm.
Czyli ważna jest też przestrzeń, szczególnie wtedy, kiedy są dzieci, kiedy są obowiązki, praca, tylko i wyłącznie dla siebie nawzajem, żeby siebie ubogacać sobą nawzajem i stawiać sobie jakieś plany, I myśleć o tym, jak do tych planów można dochodzić konkretnie. I jeżeli my takie, no, konkretne oczekiwania sobie nawzajem stawiamy, łatwiej do tego dążyć.
Właśnie, czyli żeby ta druga osoba zawsze była jakąś tajemnicą, którą trzeba poznać. Myślę, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy w związku, ponieważ bardzo często bywa tak, że po paru latach związku mamy już absolutne przekonanie, że wiem, co on powie, co ona powie, jak zareaguje, w związku z czym nie mówimy już, bo nie chcemy na przykład się narażać na jakąś przykrą reakcję.
Mhm.
Dlatego też traktowanie drugiej osoby właśnie jako ciągłej takiej tajemnicy, którą trzeba odkryć, poznać, którą, nad którą trzeba się zastanowić, mieć jakąś refleksję, obdarzyć czymś nowym, jest pewnie w związku czymś bardzo ważnym.
Mhm. No tak, tylko że z drugiej strony też trzeba o tym pamiętać, że ta druga osoba niekoniecznie wie, co się we mnie dzieje. Że ja też o tym muszę opowiedzieć, że no, domysły to jest coś, co niestety rujnuje wiele związków i takie domyślanie się, właśnie pewność, że ja wiem, co chcę powiedzieć, co myśli, co przeżywa, jakie ma oczekiwania.
A.
Lepiej o tym sobie nawzajem porozmawiać i podejść do tej drugiej osoby właśnie jako do tajemnicy, ale takiej tajemnicy, którą chce się poznać i też poczucie takie, że ten drugi człowiek wcale nie wie, co ja mam w głowie, że ja mogę mu o tym opowiedzieć.
Mhm.
I ważne, żeby siebie nawzajem przyjąć, nawet wtedy, kiedy my myślimy, no wiedziałam, o czym powie. Tak? Nie, jednak warto to przyjąć, bo może po-, mówi to w nowy sposób, inny sposób, albo coś innego chce powiedzieć, e, o może jakieś inne uczucia wyrazić.
<laughs>
I też ważne, żeby to umieć rozszyfrować, żeby e, lepiej zrozumieć tą osobę. Właśnie zrozumienie e, wzajemne, ono jest najważniejsze w związku, ale ono nie pojawia się z jakichś nadprzyrodzonych mocy, tylko z rozmowy.
Właśnie, poza tym też warto po-, popatrzeć na to w taki sposób, że rutyna też jest ważna w życiu.
Mhm.
Gdybyśmy mieli tak odkrywać za każdym razem wszystko na nowo, pewnie byśmy ogromnie dużo czasu na to po-, potrzebowali. Myślę, że to też jest ogromna wartość związku, że ludzie się na tyle poznają, że mogą właśnie już nie zastanawiać się nad tym, co on chce powiedzieć, tylko trochę potraktować to właśnie jako pewien schemat. I myślę, że to też daje pewną przestrzeń wolności, kiedy traktujemy drugą osobę jako kogoś, kto nas już świetnie zna, kto nas już przyjął.
Mhm.
Czasami w poradnikach takich dla małżeństw w kryzysie mówi się o tym, że trzeba ciągle zaskakiwać, że trzeba ciągle uwodzić. Ale ja myślę, że właśnie może wartość jest w tym, że już nie trzeba tego robić, że się przyjmuje nawet w tych przysłowiowych zagiętych kapciach kogoś, z nieumytą głową, nie wiem, w chorobie, zasmarkanego, <laughs> jako kogoś, kto jest y, no, jakąś ważną, bliską dla nas osobą.
Chociaż znowu myślę, że tutaj wraca nam temat harmonii, bo jeżeli my przestajemy o siebie dbać i przestajemy myć głowę, zostajemy w tych kapciach, no bo przecież musi mnie akceptować ta druga osoba, to też nie jest dobre.
Mhm. Aha.
Jednak dbanie o siebie nawzajem i dbanie też o siebie dla tej drugiej osoby i dla siebie, to jest coś, co no, no też nas rozwija jako ludzi po prostu.
Mhm.
Świetnie, że ja się czuję zaakceptowana mimo tego, że mam gorączkę i nie wyglądam atrakcyjnie, ale w momencie, kiedy mam na to przestrzeń i siłę, to nie powinnam siebie zaniedbywać, bo tylko dlatego, że jestem już zaakceptowana.
Mhm. Czyli że ta równowaga pomiędzy tą rutyną i tym, co jest takie, e, oczywiste już w związku, a tym, co właśnie jest jeszcze czymś, e, takim świeżym i, i nowym, co wnosimy, powinna tutaj, no, być pielęgnowana.
Mhm. Mhm. Myślę, że też to, co powinno być pielęgnowane w związku, to jest humor. I takie wzajemne, no, śmianie się z pewnych rzeczy, które nam się przytrafiają w życiu, ale śmianie się w taki z, z wyrozumiałością, z szacunkiem do siebie nawzajem. To nie chodzi o to, żebyśmy się z siebie naśmiewali, ale żebyśmy potrafili czasami zachować dystans do tego, co my przeżywamy, bo jak tego dystansu nam brakuje, no to zaczynamy się irytować niepotrzebnie albo właśnie zbyt poważnie, jeżeli jesteśmy w związku ciągle, no to gubimy to, co chyba jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Także ja bym stawiała na to, co pojawia się nowego w związku, to jest humor.
Czyli tak biorąc, y, całość tego, co żeśmy tutaj powiedziały, to otwartość na drugiego człowieka, <clears throat> uczenie się, że, o, uczenie się siebie i uczenie się innych pewnie jest, y, czymś nie, niezwykle ważnym, bo też, y, o sobie nie wszystko wiemy i w różnych sytuacjach by-, bywamy dla siebie sami zaskoczeniem.
Mhm.
E, także właśnie humor, o którym powiedziałaś, e, i rozmawiajmy.
Tak. Rozmawiajmy, proszę Państwa, też dbajmy o siebie nawzajem. No i ten wzajemny szacunek, ale humor, równowaga w tym, co jest moje, w tym, co jest nasze, równowaga w tym, ile czasu ze sobą spędzamy, a ile jesteśmy w świecie. No w ogóle wprowadzanie równowagi i myślę, że też dogadywanie się do to, co do te, tych najważniejszych kwestii w naszym życiu. Kontrakty co do tego, jak traktujemy innych ludzi, jakie oni mają miejsce w naszym domu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, trzeba się na pewne rzeczy po prostu umówić, takie podstawowe, ważne. A poza tym otwartość, szacunek, bliskość.
Czyli rozmawiajmy, Poznawajmy siebie, poznawajmy swoją różnorodność i bądźmy w jedności, szanujmy też tę jedność. To jest naprawdę ogromna wartość. Drugi człowiek jest dla nas ogromną wartością, a taka więź, taka bliskość jest niepowtarzalna i jedyna właściwie w naszym życiu.
Dziękujemy bardzo.